Mechanizmy obronne osobowości. Helena Grzegołowska-Klarkowska. Wstęp. Książka przedstawia tę wiedzę o psychologicznych mechanizmach obronnych osobowości, która wydaje się najważniejsza dla teorii mechanizmów obronnych. Wiedza ta potrzebna jest, by odpowiedzieć na pytania. Czym są te mechanizmy? W jaki sposób można je odróżnić od innych form ludzkiego zachowania? Jakie można wyróżnić konkretne mechanizmy obronne? Jakie czynniki odpowiedzialne są za ich uruchomienie? Na czym polega ich działanie? I jakie są tego działania podstawowe efekty? Osobnym, niezwykle istotnym zagadnieniem jest problem pomiaru mechanizmów obronnych, któremu postanowiłam poświęcić szczególnie dużo miejsca. Odpowiedź na postawione wyżej pytania nie jest łatwa. Wynika to w dużej mierze z faktu, że tradycja myślenia o mechanizmach obronnych, z której wzięły początek istniejące koncepcje tych mechanizmów, to tradycja kliniczna. Mechanizmami obronnymi nazywane były specyficzne formy zachowań ludzkich wyróżnione w trakcie psychoterapii osób z zaburzeniami neurotycznymi. Wnikliwa psychoanaliza tych osób nasunęła twórcy pojęcia mechanizmów obronnych, Zygmuntowi Freudowi, pomysł, iż wiele zachowań ludzkich o szczególnych właściwościach służy pewnemu celowi, jakim jest obrona ego przed lękiem wynikającym z niemożności pogodzenia napierających impulsów z id z wymogami społeczeństwa i otaczającej rzeczywistości. Dalsze kliniczne i teoretyczne myślenie nad mechanizmami obronnymi zmierzało przez długi okres w kierunku wyodrębnienia kolejnych mechanizmów, poszukiwania charakterystycznych układów zachowań ludzkich, różniących się zasadniczo między sobą, a także różniących się częściowo pod względem tego, z jakimi szczególnymi problemami się zmagają, przed czym bronią. Rozważania te doprowadziły do sporządzenia wielu list mechanizmów obronnych. Listy te stale rozszerzano, im bardziej analitycznie spoglądano na zachowanie człowieka, tym więcej wyodrębniano tych mechanizmów. Pierwotnie Anna Freud, która systematyzowała i rozwijała wiedzę ojca na ten temat, wyróżniła 13 mechanizmów obronnych. Współczesne słowniki psychoanalizy zawierają opis około 30 takich mechanizmów.
Pod nazwą tą kryją się liczne zachowania, od stricte poznawczych, symbolicznych operacji umysłowych, poprzez złożone zachowania ekspresyjno-motoryczne, aż do objawów neurotycznych. To, co leżało u podłoża wyróżniania określonych zachowań czy grup zachowań objętych wspólną nazwą mechanizmów obronnych w tradycji klinicznej, to funkcja tych zachowań. Opisując funkcję mechanizmów obronnych, mówiono na ogół, że służą one redukcji lęku wynikającego z naporu nieakceptowanych impulsów. Modyfikowano to później, dodając, że lęk może wynikać z zagrożenia pozytywnego obrazu własnej osoby, czy też zagrożenia samooceny, poczucia własnej wartości i temu podobne, czyli z zagrożenia ja. Z czasem pojawiły się próby weryfikacji istnienia poszczególnych mechanizmów obronnych. Badano, czy takie mechanizmy rzeczywiście się ujawniają, czy można je wywołać metodami eksperymentalnymi. Najwięcej badań dotyczyło wyparcia właściwego i obronności percepcyjnej przyjmowanej jako analog laboratoryjny wyparcia pierwotnego. Wiele badań związanych było z projekcją, przemieszczeniem, identyfikacją. Natomiast są takie mechanizmy obronne, które nie doczekały się żadnych badań weryfikacyjnych, a które funkcjonują wyłącznie jako pojęcia kliniczne i to nie zawsze o powszechnym zasięgu. Badania, które prowadzono, wywołują często kontrowersje z uwagi na założenia, sposób operacjonalizacji zmiennych, czy też uchybienia metodologiczne. Równolegle przy założeniu, że pewne mechanizmy obronne istnieją i że istnienie to jest mniej lub bardziej zweryfikowane empirycznie, lub nie przyjmując takich założeń, zaczęto pytać, jak owe mechanizmy działają. Odwoływano się do tych teorii, które w danym okresie były w psychologii rozwijane. Celem obecnej książki jest, z jednej strony, przedstawienie możliwie wyczerpującego przeglądu dotychczasowej wiedzy na temat mechanizmów obronnych, pokazanie osiągnięć oraz wad i braków w istniejących podejściach, z drugiej zaś zaproponowanie wstępnej próby syntezy istniejących danych na podstawie współczesnych osiągnięć psychologii ogólnej. Mechanizmy obronne są ważnym regulatorem ludzkiego zachowania, regulatorem powszechnie występującym.
Spojrzenie na nie innym niż kliniczne okiem może być pożyteczne i powinno sprzyjać nie tylko lepszemu zrozumieniu zaburzeń w kontaktach człowieka ze światem, ale także poznaniu sposobów, jakimi radzi sobie człowiek w sytuacjach szczególnie dla niego trudnych. Ukazana konceptualizacja mechanizmów obronnych oparta jest w dużym stopniu na współczesnych teoriach przetwarzania informacji. Z tego wynika, że mechanizmy obronne w klasycznym rozumieniu zakresu tego pojęcia traktowane są tutaj jako procesy bądź wyłącznie, bądź w przeważającej mierze poznawcze. Wyjaśniając przebieg tych procesów na podstawie współczesnych koncepcji przetwarzania informacji, należy jednocześnie brać pod uwagę, że zachodzą one w bardzo specyficznych warunkach emocjonalnych i że nie można analizować mechanizmów obronnych bez ciągłego odwoływania się do wiedzy na temat emocji i ich związków z poznaniem. Dlatego mówiąc o mechanizmach obronnych jako o procesach poznawczych, należy zawsze pamiętać, że są to procesy przebiegające w warunkach emocji negatywnych bądź ich antycypacji. Książka jest próbą znalezienia odpowiedzi na postawione na początku pytania. Jednak próba ta nie będzie równie wnikliwa wobec każdego z nich. Wynika to, po pierwsze, z niemożności udzielenia takiej odpowiedzi przy obecnym stanie wiedzy. Większość odpowiedzi będzie miała postać hipotez wymagających szczegółowej weryfikacji empirycznej w zakresie złożonego programu badawczego, do którego książka ta stanowi dopiero wstęp. Po drugie, celowo rozłożono w książce akcenty nierównomiernie. Obecna wiedza teoretyczna na temat mechanizmów obronnych jest dalece niewystarczająca. Główny nacisk położono więc na podstawowe zagadnienia teoretyczne, a także metodologiczne związane z badaniem tych mechanizmów. Odpowiedzi na inne pytania dotyczące kształtowania się i rozwoju mechanizmów obronnych, różnic indywidualnych w ich stosowaniu, czy ich roli w funkcjonowaniu człowieka, w jego ciągłych zmaganiach z sobą samym i ze światem zewnętrznym, można będzie udzielać dopiero po uzyskaniu w miarę zadowalającego rozwiązania problemów podstawowych, wyjściowych. Dlatego w obecnej pracy sprawy te będą zaledwie zasygnalizowane.